Cześć. Witajcie, moi drodzy, w ten cholernie piekielny dzień, ale gorąc. Pali już tak od kilku dni. No ale w końcu mamy lato, tak? To bardzo fajnie. Niech pali. Kołowrotek. Ostatnio bardzo pożądana rzecz wśród malenia, maliniarzy. <laughs> Zwijamy druty. Moi drodzy, zwijam druty, wyrywam słupki. Już atakujemy malinę letnią. A później będzie sobie ziemia odpoczywać. Zobaczcie, już drutów żeśmy troszkę ponawijali. Teraz na trzy na kupę zwijam. Nie mam czasu bardzo. Rwiemy dzisiaj węgierkę. Idę zobaczyć do dziewczyn, jak one tam e, działają. Tu po malinach spali się tę trawę i się założę na zimę. I powiem wam e, paradoks. Słuchajcie, cebula droższa od jabłek. Ziemniaki droższe od jabłek. W zasadzie to wszystko jest droższe w tym roku od jabłek. Jabłka pięćdziesiąt groszy, cebula złoty dwadzieścia na ubieranie. Nic, tylko wsiać cebuli, ale z moim szczęściem tam sieje się chyba cebulę, nie sadzi. Z moim szczęściem pójdę w cebulę, to cebula będzie po dwadzieścia groszy. Ale te pola, które będę miał już wyczyszczone, to chyba będzie trzeba coś wykorzystać. Oj, sucho jest. W malinę pasowałoby puszczać wodę, ale zwyczajnie nie ma motywacji do tego. Szkoda prądu. Giełda też stanęła. Każdy na giełdę wypruł. No i na giełdzie mamy bidę. Na skupie drugą bidę. Jakieś dopłaty prawdopodobnie mają wejść. Powstał Związek Producentów Malin, moi drodzy. Tak. Czy tam zrzeszenie? Nie, związek. Myśmy wtedy założyli zrzeszenie, a teraz powstał związek. Co prawda według mnie partyjny, ale jakieś dopłaty mają być. Chyba znowu coś ma być podobnie jak, jak z maliną letnią. Idę w śliwkę. Słuchajcie, z tych strajków, z tych strajków to by problemy pozostawały. Będę się teraz po sądach włóczył. Nie dość, że firmy okradają. Jedna firma z, z terenu Opola Lubelskiego nie dość, że okrada rolnika, To jeszcze zgłosiła mnie, że rzekomo działałem na ich szkodę i tak dalej, i tak dalej. Nie będę was tam bardzo wtajemniczał, ale latania jest, problemów jest. Tyle pozostało ze strajków. Kupa smrodu tak naprawdę. Przetwórnie zarobiły. Chłop niestety nie zarobił. Także latam teraz od komendy do komendy. W poniedziałek też jadę na komendę. Bardzo serdecznie pozdrawiam panią właścicielkę. Myślicie, że coś to da? Gówno to da. Ale chcecie mi dokuczyć, to, to se polatamy trochę po, po sądach. Słuchajcie, zobaczymy, co tu się dzieje.
Bo tu z dołu є дробні, на горі є, wiesz, więcej трохи, але то, але вона така може бути.
No, no, no. No to jest
Але Лукаш, а переважно вона така wszystka, wiesz, bo jaka jest taka, bo ka- każda майже так.
popękanych. No.
Wiesz, трохи треба шибче було рвати її. Ну, але то може, то може, то
To co poradzić? Dobra, ile będzie, tyle będzie. Ile będzie, tyle będzie. Zobaczymy w maliny. Co my tu mamy? No, jutro będziemy rwać malinki, czyli dzisiaj w zasadzie, jak to oglądacie. Skoczy się na giełdę, no bo gdzie? No nie na skup z takimi malinami. Bo to jest malina deserowa, a nie, na, a nie skupowa, tak? Także no nie jest zadbana w tym roku. Zamieranie pędów mocno. Dało się we znaki. No ale niestety. Mówi się trudno. Ona się tak naprawdę dopiero zaczyna. Ona się tak naprawdę dopiero zaczyna. Ale ją porozwalało. Słupki się połamały. A trudno się mówi. Bardziej jak w ekologii. Burza lepiej, żeby tu jakaś nie przyszła mocna, bo będzie problem. Słuchajcie. O, ładna. Słuchajcie, działo się bardzo dużo. Działo się bardzo dużo w tym tygodniu. Ech, w polityce gorąco. Cały czas wrze. Jak czajnik. Ja swoje zdanie wyraziłem. Ech, Malina Glen. Sadziłem ją chyba w dwa tysiące. Czekajcie. Yy, piętnastym bodajże. No to będzie już osiem lat. No i kasacja. Kasujemy, weszły w nią choroby. Yy.
No i ten rok jest idealny na tego typu yy, roboty, na to, żeby pozbyć się właśnie malin, żeby odnowić plantację, bo będę dalej celował w maliny, ale dopiero jak to się wszystko uspokoi, jak ta sytuacja na rynku się sklaruje, myślę, a na pewno się wyklaruje, na pewno tak nie będzie, jak jest do tej pory. Niech trochę poczują głodu malinowego, to będą może bardziej doceniać odbiorcy maliny, bo po zeszłym roku zainteresowanie maliną na rynkach światowych jest bardzo kiepskie. Pamiętacie te słupy? Burza była, linię zawaliło. Musieliśmy wysokiego napięcia <laughs> podpierać yy, słupami wtedy yy, linię, żeby, żebym mógł opryskać. To było w czerwcu, chyba ze dwa czy trzy lata temu. Jakoś na samym początku, jak zacząłem nagrywać dla was filmy, to wszystkie słupy zmienili w tamtą stronę. Dwa kilometry linii położyło wtedy. Ale to była silna nawałnica. Dzisiaj również dostaliśmy alerty na województwo lubelskie. Zobaczcie, co się dzieje, jak dajesz ludziom wodę. To się dzieje. Nikt nie zbierze nawet. Nikt nawet nie zbierze. No i, i tyle. I roboty jest. Wczoraj żem zwinął z połowy drut. Trzeba podrzynać sznurki. A, bo zacząłem mówić o alertach. Dzisiaj przyszła alerta, jakaś niebezpieczna pogoda ma być. Wczoraj nas minęło bokiem, a dzisiaj prawdopodobnie ma nas nie minąć bokiem. Także miejmy nadzieję, że pogoda się uklaruje. Wracam powolutku na kanał. Będziemy dalej pokazywać, jak to na tej wsi jest pięknie i cudownie. I cóż, dziękuję Wam serdecznie za e, cierpliwość, za to, że jesteście ze mną. Powoli dobijamy do sześciu tysięcy. sześć tysięcy osób to jest bardzo sporo. Także dzięki za to. E, I cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ja biorę się dalej do pracy. Huh. Ale gorąco, człowiek chodzi gorąco. Wziąłem ludzi dzisiaj do śliwek, bo na tym skwarze, w tych malinach to się idzie ugotować. A w śliwkach zawsze, yy, wiecie, idzie się schować w cieniu, żeby o ludzi też trzeba dbać. O wszystkich trzeba dbać. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, pozdrawiam. Zachęcam do komentowania i do zostawienia słupka. Cześć.